Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, chwilkę mi nie było, zobaczymy, co się działo na markecie i tak dalej, co tutaj się wydarzyło, a troszkę się powydarzyło, dodatkowo skin jeszcze jest w gierce, więc zaraz sobie o tym pogadamy, co z tymi skinami się dzieje, moją mam teorię, ale szybkim jeszcze, oj, wstępem, Pirate Swapik, strona do wymieniania swoich skinów, linka strony będzie oczywiście w opisie, darmowy $5 wraz z kodem ELzard przy wymianie, do tego strona tutaj nie wlicza ten naklejek, przez co wyjmiecie dużo przepięknych craftów, polecam coś tutaj postawić bez tego odzawalenia z czarmami, więc naprawdę można wyjąć dużo przefajnych krafcioków do grania i też na tym zarobić, wyjmując jakieś droższe i sprzedając je z zarobkiem na markecie Steam. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostaniecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe $35, przy doładowaniu $3 darmowe $350. Generalnie skin został jeszcze wymieniony w sklepie i jest pokazane tam cały czas, że jest jeden dzień, tak, do skorzystania z oferty, czyli wyjęcia tego digla. I ciekawi mnie, co się wydarzy i dzisiaj o której, bo prawdopodobnie to będzie dzisiaj, może jutro, ale wątpię, bo licznik by się już pokazał pewnie, że 24 godziny czy coś w tym stylu. Nie ma tego licznika jeszcze, więc naprawdę zaraz będzie skinek. Szybko przed skrzynkami jeszcze zobaczmy, czy jakoś Deagle na to zareagował, czy coś tu się działo. No, Deagle zareagował, ale co ciekawe, Deagle reaguje moim zdaniem w drugą stronę niż wszystko inne, co jest bardzo ciekawe, w ogóle to jest market, nie? Tylko Deagle sobie spada z tych cen, chociaż te ceny były legendarnie duże, no nie oszukujmy się, te 400 zł, co było przez jakiś moment, że za Deagla, to naprawdę było tutaj, no troszkę za dużo, nie oszukujmy się, troszkę za dużo, troszkę, troszkę. Teraz Deagle sobie spada i to widzę, że w każdym stanie. Okej, ciekawi mnie, czy jak zmieni się Deagle, czy wyleci. A co ciekawe, skrzynie przed z karnetu idą tak do góry, jakby skrzynie miały zostać teraz wymienione w sklepie. Dziwne, dziwne zachowanie, no bo tak się zachowują. Zobaczcie, miały tu jakiś pik, trochę spadły, ale dalej ta cena jest za wysoka. Ta cena jest za wysoka, bo podpowiem, one się na 95% nie zmienią w sklepie. Znaczy, no jest szansa, nie? Ale no nie zmienią się raczej. Jakby się zmieniły, to by miało sens. Jak się zmieniają, to trochę nie ma sensu. Generalnie Prime skrzynek dalej trwa, jak można zobaczyć, 8 zł Dreams and Nightmares, Kilowat 3,50, Rewolucji 3 zł. No, z ukończenia trochę się ustabilizowała, troszkę stoi. Odrzutu złoty 12, załamania złoty 66, zobaczcie, pik, pik, nowy pik, cały czas jest nowy pik, bardzo fajnie, odrzutu również tutaj, no te ceny są legendarne, złoty 16 za skrzynię odrzutu, coś pięknego, złotówka na czysto za skrzynkę odrzutu, jak to niedawno jeszcze po 60 groszy chodziło, bardzo fajnie to wygląda, powiem wam, bardzo fajnie, pryzmatu dwójeczka 4,43, no cieszy oko aż, 2,66 klacz, fajnie, teraz tylko obserwować sytuację i ciekawi mnie ten nowy skin, co to będzie, co to będzie, więc no, zostajmy tutaj i czekajmy na to, co się wydarzy, bo ja naprawdę nie mogę się doczekać. Pewnie dzisiaj wleci jakiś update, może coś dodadzą, może mapy się zmienią, no nie wiadomo, jeżeli zmienią tego skina, może coś w sklepie dodadzą, może promka wleci na kapsuły, no kto wie, jak ja oczywiście film wstawię, więc zapraszam do obserwowania, plus zapraszam na film z Pirate Swapa, bo jest konkurs, no to względnie są skiny, więc polecam wam sprawdzić, jak można wygrać skinki, no i co, zapraszam do subskrybowania kanału, życzę wam miłego dzionka, jeżeli lubicie content z inwestycji nie tylko, to zapraszam do subskrybowania. Trzymajcie się widzowie, cześć, cześć!